A teraz jestem przed wejściem na kładkę od jeszcze raz. 19 WE na linii S1 oczywiście do Otwocka. Zobaczymy odjazd pociągu Bolimek. Bolimek jedzie do Żyrardowa. Pociąg piętrowy. Niecałe 4 minuty pozostały do odjazdu, a obok skład do Łowicza Głównego to jest osobowy przyspieszony. Już tylko sekundy nas dzielą od odjazdu Bolimka. Rusza, złożył się pantograf przedni. I widok na stację muzeum. Trwa demolowanie części budynków. Jest tam pełno gruzu. Zobaczcie, mamy przelot samotnej lokomotywy EP07 388 po torach podmiejskich. Taka sytuacja. Dziwne odgłosy wydaje ten impuls na linii S2. A jak zobaczycie za chwilkę, ten impuls to Europejczyk. O właśnie. A teraz mijanka z pociągiem do Sochaczewa, Flirt. Terminator, Predator i to naprawdę pełno pasażerów w środku. Griffin z Intercity Mewa ze Świnoujścia do Warszawy Wschodniej EU 160 008. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 pudeł.
Służbowy przejazd Impulsa Newaga Kolei Mazowieckich. AKMK z Sochaczewa do Warszawy Wschodniej. No i wyraźnie przyspieszyła teraz. Zmienił się sygnał na semaforze i gna w kierunku stacji Warszawa Ochota. A to pociąg z Pilawy do Warszawy Zachodniej. Elf Kolei Mazowieckich. Ostatnio bardzo rzadko spotykam elfy. To chyba jest jedyny elf KM w tym odcinku. AKMK, ale bez relacji, nie wyświetla się nic, więc nie wiem, dokąd ona jedzie. Skład do Łowicza, zabytki Muzeum Kolejnictwa oraz stare perony Warszawy Głównej.
Do stacji Łowicz Główny przez stację Warszawa Zachodnia, Ożarów Mazowiecki, Błonie, Teresin Niepokalanów, Bednarów odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
Klasyczny kibelek w końcu. Kanciasty, chyba do Otwocka on jedzie.
Pociąg zatrzymuje się na niektórych stacjach. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I druga jednostka obła z ryflowanymi burtami, czyli takimi wypustkami.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Jest sygnał i pociąg do Łowicza powinien za chwilkę ruszyć. Dwie jednostki flirtów ER160 do Łowicza. Pociąg osobowy przyspieszony.
EN97 oraz Impuls na linii S2. Wiedenka się podstawia z Gamusią i ona pojedzie o 16:16 do Skierniewic. Impuls Newag z pociągiem osobowym z Siedlec do Piaseczna. A teraz jestem przed wejściem na kładkę od Alei Jerozolimskich. Ekspres Intercity Chrobry. AKMK z pociągiem relacji Warszawa Wschodnia, Sochaczew. Przelot pociągu PKP Intercity Wysocki do Katowic. Ładny skład, który ma wagon gastronomiczny. A tu mnie EN97 nieco przestraszył. Tak znienacka się pojawił. AKMK do Dęblina. I na razie ma sygnał stój. Warszawa Zachodnia, Dęblin. O, i zmienił się sygnał. Ledwo co go widzę, bo mamy jeszcze na drzewach trochę liści, a na tym, które mi zasłaniało, zobaczcie, całkiem dużo tych liści. Nadciąga Flirt do Skierniewic. Bardzo wysoka frekwencja. Alicja z Radomia do Tłuszcza.
Impuls Europejczyk na linii S2 do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. I tu jest niewielka frekwencja. Mogę śmiało powiedzieć, że czekałem na EWUSie, odkąd tutaj przyszedłem. Dzisiaj EW60002 jest na początku w kierunku wschodnim i EW60001 jako pociąg służbowy. I kolejna ciekawostka, wyłania się za chwilkę za EWUSI Intercity Korczak, którego prowadzi dzisiaj dziewiątka Eposia EP09043 Opocznianka. Opocznianka to są te takie naklejki i to jest związane z naprawami tych lokomotyw. Długi skład Intercity Korczak. 12 albo nawet 13 wagonów i bardzo wysoka frekwencja. Ale pociąg musi poczekać, bo jest sygnał stój. Alicja, uwaga, do Małkini. Łowicz Główny Małkinia. Bardzo mnie ciekawi, jak długa jest ta trasa. W każdym razie mamy dwie Alicje. I sygnał już się zmienił, mogą kontynuować jazdę. Jedzie Trax z pociągiem piętrowym do Radomia Głównego. 6 wagonów. I tu także mamy wysoką frekwencję. Poproszę o dziobaczysko. No i mamy dziobaczysko. ED 250 003 z pociągiem z Gliwic do Gdyni Głównej.
Przez stację Warszawa Zachodnia, Grodzisk Mazowiecki podjedzie z toru trzeciego przy peronie pierwszym. Pociąg zatrzymuje się na niektórych stacjach. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.